Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę szarobródek syberyjski. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Szarobródek syberyjski to okazała trawa z rodziny wiechlinowatych. Naturalnie występuje w Azji, głównie we wschodniej Syberii, ale bywa też uprawiana w innych rejonach świata jako roślina ozdobna. Szarobródek syberyjski to kępiasta, duża trawa o gęstym, kopulastym lub kulistym pokroju, dorastająca w czasie kwitnienia do 1,5 metra wysokości. Roślina tworzy sztywne, zniesione, zielone, cienkie pędy z węzłami, z których wyrastają długie, dość szerokie, lancetowate, soczyście zielone, ostro zakończone i szorstkie na brzegach liście łodygowe. Czas kwitnienia przypada na lato, tak od lipca. Jesienią liście przebarwiają się na różne odcienie koloru żółtego, pomarańczowego i czerwonego, stanowiąc mocny akcent kolorystyczny w ogrodzie. Preferuje słoneczne lub lekko półcieniste stanowiska i żyzne, próchnicze, umiarkowanie wilgotne, przepuszczalne podłoża. Nie toleruje suszy, podmokłej gleby ani gorąca. Jest to roślina mrozoodporna. Jest to bardzo ciekawa trawa o nietypowym ulistnieniu i pięknych jesiennych barwach. Zastosowanie może mieć na rabatach, donice na balkony i tarasy, ogrody naturalistyczne, skalne, żwirowe, okrywanie gleby, żywopłoty średniej wysokości, soliter.